Our whole universe was in a hot, dense state that nearly fourteen billion years ago expansion started. Wait, the Earth began.
Witam, nazywam się Cezary Tręda. Pracuję w Zakładzie Biologii Nowotworów. Jak wiecie, z uwagi na ogłoszony stan epidemii Kung Flu, te oraz y, kolejne zajęcia będą odbywały się zdalnie. Jestem jednak przekonany, że pomimo tych niesprzyjających okoliczności, Państwo jako studenci i my jako wykładowcy możemy pozytywnie spojrzeć na tą zaistniałą sytuację. Możemy ją wykorzystać jako szansę na zrewolucjonizowanie podejścia do nowych form nauki i przekazywania wiedzy. Liczę na Państwa współpracę w zapoczątkowaniu tej nowej epoki w naszym społeczeństwie. Tak więc do zajęć. Zanim jeszcze zaczniemy naukę, e, chciałem Wam jedną rzecz pokazać, która Wam się przyda nie tylko w laboratorium, e, ale ogólnie w codziennym życiu. Teraz e, jest problem z tym wirusem, e, jesteście generalnie narażeni na kontakt z osobami chorymi, z rzecza, przedmiotami, które oni potencjalnie mogli dotykać. Zawsze warto używać rękawiczek, prawda? I teraz zauważyłem, że wiele osób robi taki błąd, że zakłada rękawiczki, prawda, żeby się chronić. Rękawiczki są, oczywiście są w pełni, dają Wam pełną odporność na wszelkie wirusy i tak dalej, cokolwiek nie dotkniecie. Tym niemniej trzeba pamiętać o czymś ważnym. Nie dotykamy żadnych części ciała tym rękawiczkiem. Nie wolno pogłaskać się po głowie, dotykać, drapać się, nie wiem, dłubać sobie w zębie, nie wolno. I teraz tak, te rękawiczki są jednorazowe. Nie róbcie czegoś takiego, że ściągacie sobie po paluszku, odkładacie je na bok, ponieważ w tym momencie <laughs> no to traci trochę sens, bo te rękawiczki później zapomnicie, weźmiecie całą ręką i wszystko to, co teoretycznie było na tych rękawiczkach, jest nadal na tych rękawiczkach. I to są jednorazowe rękawiczki. I to samo ma, trzeba robić w laboratorium i to samo trzeba robić teraz w sytuacji tego potencjalnego zagrożenia. Żeby rękawiczki ściągnąć w sposób bezpieczny, łapiemy tutaj za tą część, przed końcem na dole dłoni, ściągamy tak, żeby wewnętrzna część znalazła się na zewnątrz, chowamy to w dłoń, a następnie tutaj za samą końcówkę pociągamy i to samo robimy z drugą rękawiczką, chowając tą pierwszą w środek. W tym momencie ta powierzchnia to jest ta, która była dotąd wewnętrzną powierzchnią i ona jest w pełni sterylna. A my normalnie możemy tu sobie zawinąć i wyrzucamy.
Blurry face and I care what you think.
My name's Blurry Face and
Tak więc w pierwszej kolejności potrzebujemy wysiać bakterie na płytki i wybrać po prostu pojedynczą kolonię. Bakterie przechowujemy najczęściej, jeżeli to nie jest jakaś inżynieria genetyczna, czy po prostu chcemy wziąć bakterie ze stoka, to one są przechowane w czterdziestoprocentowym glicerolu i w minus osiemdziesięciu stopniach. Zawsze musimy dokładnie pamiętać, żeby wszystko opisywać. No i następnie po prostu bierzemy troszeczkę roz-, rozcieńczonych bakterii, około stu mikrolitrów najlepiej. Można wziąć mniejszą ilość, wysiać na płytkę, odpowiednio rozprowadzić te bakterie po całej płytce. Parafilmem całkowicie zamykamy tą płytkę i chowamy do inkubatora. Teraz bardzo istotne, musimy pamiętać, żeby tą płytkę położyć do góry dnem. Z tego powodu, że na dole zawsze zbiera się woda, co może powodować, że nie będzie możliwości z-, posiadania pojedynczych kolonii. Po około dwunastu godzinach bakterie są widoczne na płytce, możemy przenieść je do Falcona. Bierzemy medium. Medium już jest od razu z antybiotykami, w tym przypadku ampicylina. Teraz istotne jest, żeby dodać pięć mililitrów tego medium. Musimy dodać tyle medium do Falcona, czy do jakiegokolwiek pojemnika, żeby średnica, która styka się z tlenem, nie była mniejsza niż głębokość tego Falcona. W przeciwnym razie no, nie mamy szans dobrze wyhodować bakterii. Musimy pamiętać o tym, że bardzo istotne jest również, jeśli chcemy przechowywać płytkę, to trzymanie jej do góry dnem. Z tego powodu, że tak jak poprzednio, woda się potrafi zbierać i stworzyć kontaminację między pojedynczymi koloniami. Dlatego tutaj tak zaznaczyłem po prostu jeszcze dodatkowo, w jaki sposób trzymamy te płytki.
Dobra, wyciągnęliśmy teraz bakterie z inkubatora po całonocnej e, inkubacji w trzydziestu siedmiu stopniach. E, teraz przed zwirowaniem tego potrzebujemy zrobić stoki glicerolowe, które będą e, dzięki nim możliwe odtworzenie całej e, hodowli w ciągu jednego wieczoru. E, do tego potrzebujemy osiemdziesięcioprocentowy glicerol e, oraz bakterie zmieszane w stosunku jeden do jednego spowodują, że będziemy mieli zawieszone bakterie w czterdziestoprocentowym glicerolu i sześćdziesięcioprocentowym medium, co w minus osiemdziesięciu stopniach pozwoli tym bakteriom w nieskończoność przetrwać. Praktycznie nie ma tutaj, nie mamy danych, które by pokazywały, że w którymś momencie te bakterie przestają działać po prostu. Tak więc to, co jest istotne, każdą próbkę podpisujemy dokładnie datą, nazwą i na kapslu, i na boku. Co teraz zrobię przykładowo? Najpierw do Eppendorfa dodajemy bakterie. <laughs> trzysta mikrolitrów. W drugiej kolejności dodajemy trzysta mikrolitrów osiemdziesięcioprocentowego glicerolu. Tutaj trzeba bardzo powoli naciągać i nie wyciągnąć końcówki z glicerolu, z tego powodu, że on jest bardzo lepki. O. Też pamiętamy, że nie zanurzamy końcówki zbyt głęboko do glicerolu, z tego powodu, że później oblepi nam to na zewnątrz końcówkę, przez co dodamy w rzeczywistości zupełnie inną ilość. Teraz pipetując góra-dół kilka razy, wymieszamy to. Nie pipetujemy zbyt szybko, żeby, ponieważ na przewężeniu końcówki pipety wzrasta ciśnienie i może nam zniszczyć bakterie. Bakterie kompetentne są bardzo e, słabe. E, w ten sposób e, zrobiony sztok jesteś, e, chowamy do minus osiemdziesięciu stopni. I on jest w stanie już przetrwać e, na zawsze. E, resztę będziemy wirować i pelet możemy zamrozić i trzymać go jako suchy pelet.
Teraz tak, medium zlewamy do zlewek, muszą to być zlewki biologiczne. Osuszamy, kładąc do góry nogami na bibułce falkony. Po tym te falkony zamykamy i chowamy w minus osiemdziesięciu stopniach, a stanowisko musimy bardzo dokładnie oczyścić i uporządkować.
Nie są to niebezpieczne bakterie, ale bardzo istotne jest, żeby wszystko dokładnie oczyścić i wysterylizować.
My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face.
W tym momencie przechodzimy do głównej części naszych zajęć, czyli izolacji plazmidowego D N A. W tym celu będziemy używać kitu Qiagenu, QIAprep Spin Kit, który jest bardzo prosty, ale jest też kitem, który jest bardzo ustandaryzowany i korzysta z niego wiele laboratoriów naukowych na całym świecie. I tu jest bardzo ważna uwaga. W momencie, jeśli robicie naukę, czyli chcecie publikować, najlepiej jest trzymać się takich kitów, bo one są ustandaryzowane, każdy je zna, wszyscy naukowcy je stosują, głównie dlatego, że też inni je stosują, naukowcy. Tym niemniej ten kit jest drogi, więc w momencie jak na przykład przechodzicie do sektora prywatnego albo cokolwiek będziecie na własną rękę chcieli robić, polecam inne kity, no, z innych firm, nawet z polskiej firmy Blirt, ponieważ te kity są niesamowicie proste i można je nawet samodzielnie zrobić, a tutaj się po prostu płaci za markę. Generalnie w momencie, jeżeli chcecie przemysłowo, jakość będzie praktycznie ta sama. Ten kit nie jest w niczym lepszy od wszystkich innych kitów dostępnych na rynku, ale to, co jest bardzo ważne, ten kit jest standardowym kitem, jaki wszyscy naukowcy używają, więc do publikacji najlepiej tego kitu używać. Tak samo na zajęciach, które mam nadzieję, że jeżeli kwarantanna zostanie w miarę szybko zniesiona, będziemy mogli zrobić jakieś pokazowe zajęcia z izolacji plazmidowego D N A. Tym niemniej w chwili obecnej mamy YouTube, mamy takie możliwości, jakie teraz widzicie. Jesteście w stanie bezproblemowo się nauczyć to robić i dokładnie doczytać cały mechanizm działania samodzielnie. Czyli tak jak już mówiliśmy, mamy całonocną hodowlę bakteryjną. Po wirowaniu i oczywiście zbackupowaniu naszych bakterii pelet osuszyliśmy, zamroziliśmy. Tak więc mając ten pelet, potrzebujemy go rozpuścić. Do tego służy specjalny bufor, który zawiera trzy podstawowe elementy. W tym kicie jest oznaczony jako bufor P jeden. Dodajemy go dwieście pięćdziesiąt mikrolitrów i polecam pipetować, nie worteksować. Elementami, które są istotne dla tego buforu, to jest Tris H C L, jest buforem o pH około ośmiu, powoduje to, że D N A dużo słabiej działają. E D T A, który chelatuje jony magnezu i jony wapnia, także uszkadzając w tym momencie różne enzymy, w tym D N A-zy. No i ostatnim elementem jest coś, co jest dodawane przed użyciem kitu, czyli R N A-za A. R N A-zę dodajemy do buforu P jeden jeden raz, jest ona liofilizowana, dodajemy, rozpuszczamy ją, dodajemy i ten bufor musi być trzymany potem w czterech stopniach, ponieważ to jest enzym, który może się zdegradować przy temperaturze pokojowej. R N A-za A jest niezwykle istotna, zmniejsza adherencję komórek, a co najważniejsze, usuwa R N A z, z naszych bakterii w pierwszym i drugim etapie. Tak więc po rozpuszczeniu, po zawieszeniu tych bakterii w buforze P jeden możemy od razu przejść do części drugiej, czyli dodajemy bufor P dwa. Bufor P dwa, który jest buforem do lizy, również dodajemy w ilości dwieście pięćdziesiąt mikrolitrów. On zawiera dwa główne elementy. Jest to S D S i N A O H. S D S jest detergentem, który niszczy membrany lipidowe. N A O H ściany komórkowe bakteryjne niszczy, a także wiązania wodorowe pomiędzy zasadami D N A, konwertując oczywiście D N A z dwuniciowego na jednoniciowe. Teraz bardzo ważna uwaga przy tym etapie. Nie możemy absolutnie worteksować. Po dodaniu dwustu pięćdziesięciu mikrolitrów buforu P dwa, czyli buforu do lizy, odwracamy kilkukrotnie góra-dół Eppendorfa, w którym mamy próbkę, dopóki się to nie wymiesza. Jest dodany dodatkowo tam też w buforze P dwa indykator P H, który w momencie, jeżeli uzyskujemy środowisko alkaliczne, tutaj możemy powiedzieć, że to środowisko nawet ma P H idące w stronę jedenastu, zamienia się na bardzo ciemno-niebieski kolor, przez co jeżeli zobaczymy, że jest jednorodny niebieski kolor w całej naszej próbce, to znaczy, że została dobrze wymieszana. I w tym momencie odkładamy to na holder i czekamy i odliczamy pięć minut. Nie możemy przekroczyć tego czasu. Instrukcja, która jest załączona do tych zajęć, proszę zerknąć tam też, dokładnie też o tym mówi. Nie możemy tego robić, co doczytajcie dlaczego. Kolejną rzeczą, którą dodajemy po upływie tych pięciu minut, to jest trzysta pięćdziesiąt mikrolitrów buforu do neutralizacji. I teraz ważne, nie przekroczmy tych pięciu minut. Tak więc dodając ten bufor, spada nam P H do pięciu i pół poprzez, z powodu tego, że w tym buforze mamy dwie rzeczy. Jedna determinant właśnie P H to jest octan potasu. Octan potasu reaguje w naszej próbce w taki sposób, że wytrąca nam się K D S, czyli S D S, ale zamiast sodu jest potas. Tak więc w momencie, jak dodaliśmy ten bufor do neutralizacji, tutaj wracamy właśnie do tego etapu trzeciego, czyli po pięciu minutach lizy dodaliśmy bufor do neutralizacji. Mieszamy to również obracając góra-dół, dopóki całość, całość nie straci koloru niebieskiego, czyli P H będzie równomierne kwasowe. W tym momencie możemy to włożyć do wirówki. Pamiętam oczywiście o zbalansowaniu tej wirówki.
No i po dziesięciominutowym wirowaniu supernatan, który jest przezroczysty, przeniesiemy na kolumny wcześniej przygotowane i opisane kolumny z kitu Qiagenu z membraną silikonową. Musimy pamiętać, że będziemy mieli dwie fazy po tym wirowaniu. Jedną stałą, białą, która jest na dole, która będzie głównie się składała z K D S-u, ale również z różnych części komórkowych, białek niesfałdowanych, jak również różnych lipidów i genomowego D N A. Dlatego jest bardzo istotne, żeby ciekłą fazę przezroczystą pobrać z tej prób-, probówki bardzo delikatnie, nie naruszając części stałej, białej, która jest na dole. Nie możemy tutaj być żyłami, lepiej nawet trochę zostawić tej przezroczystej fazy, niż nabrać za dużo. Po prostu to wpłynie nam drastycznie na naszą czystość naszej próbki, jak również może się okazać, że ta próbka zostanie praktycznie zniszczona. Po przeniesieniu na kolumnę z membraną silikonową wirujemy. D N A nam nasze plazmidowe osadza się na membranie silikonowej, wszystko inne zostaje przepłukane. Oczywiście to D N A nadal jest bardzo zasolone, przez co później mamy dwa kolejne etapy, czyli dodajemy pięćset mikrolitrów buforu P E, który jest niczym innym jak izopropanolem. On rozpuszcza i usuwa część soli, druga część soli jest usunięta przez kolejny bufor, który zawiera osiemdziesięcioprocentowy etanol. I ostatni etap przed już uwodnieniem naszego plazmidowego D N A to jest jeszcze ponowne zwirowanie w nowej Eppendorfie. Już przekładamy tą kolumienkę do nowego Eppendorfa. Wirujemy tak, żeby usunąć całkowicie wszystkie pozostałości etanolu. Jakiekolwiek pozostałości etanolu spowodują, że będzie trudniej nam rozpuścić nasze plazmidowe D N A, przez co oczywiście wydajność naszego oczyszczania nam spadnie. Następnie po tym wirowaniu kolumny przenosimy to do nowego, opisanego wcześniej Eppendorfa i nie niszcząc membrany nanosimy kroplę, która to jest około pięćdziesiąt mikrolitrów. Około mówię, bo możecie zwiększyć lub zmniejszyć ilość tych mikrolitrów. Protokół standardowo mówi, że pięćdziesiąt mikrolitrów jest najbardziej optymalne. I teraz pięćdziesiąt mikrolitrów czego? Możecie użyć tak naprawdę czystej wody, z tym, że no woda ma nie, do, nie zawsze w pełni określone P H, co powoduje, że jeżeli zejdziemy, zby-, P H będzie zbyt niskie, może się okazać, że ewentualna kontaminacja jakąś D N A-zą spowoduje, że ta D N A-za będzie w pełni funkcjonalna i Wam zniszczy Wasz plazmid.
Więc producent bardziej zaleca, żeby użyć buforu lekkiego, delikatnego buforu Tris H C L o pH osiem i pół, co powoduje duże osłabienie działania D N A. No i ostatnim etapem jest ocena jakościowa i ilościowa naszego plazmidu. Najlepiej to zrobić spektrofotometrycznie, na przykład na nanodropie. Po kalibracji nanosimy jeden mikrolitr naszej próbki i wynik odczytujemy z dwóch długości fal. dwieście sześćdziesiąt nanometrów określa nam ilość naszego D N A, a stosunek dwieście sześćdziesiąt do dwustu osiemdziesięciu nanometrów określa nam wartość zanieczyszczeń, jakie mamy. Jeżeli to jest około jeden przecinek dziewięć, mamy idealne oczyszczenie. Każde odchylenie zbyt nisko, zbyt wysoko jest, nie jest już niczym dobrym i tak naprawdę prawdopodobnie zalecane byłoby albo dooczyszczenie tego plazmidowego D N A, albo pon-, ponowienie tego oczyszczania. No i generalnie to jest wszystko. Bardzo zapraszam do doczytania sobie materiałów i także prosiłbym o odpowiedzenie na pytania, które są na końcu zadane. Dziękuję bardzo, czekam na Wasze odpowiedzi. To będzie, Wasze odpowiedzi zaliczą Wam te zajęcia.